Siemanko, widzowie, dzisiaj będę otwierała dwie epickie skórki i jak y, trafię y, właśnie coś y, no, legendarnego, to wtedy Nipo będzie musiał powiedzieć UwU, czy tam U, nie wiem, jak to się mówi, ale wiem, że napisze się UwU. No i właśnie wątpię, że coś trafię, ale mam nadzieję, żeby Nipo zrobił jak najbardziej cringe'owo to UwU, więc chcę, żeby coś się trafiło. Dobra, próbujemy. Chwila. Jest! Dobra. Proszę, traf coś legendarnego. Chcę, żeby Nipo powiedział UwU. Wow! Nipo będzie musiał powiedzieć UwU, a może dwa razy? Nie, dwa razy nie. Ale jak? Ale fajnie. Dobra, no to yy, Nipo, chodź tu. Co jest, Gajka? A, trafiłaś? Tak. No dobra. Uwu. Uwu. Dobra, widzowie. Dla was zrobię jak najbardziej cringe'owo. Uwu. Dobra, to było cringe'owe. Papa, widzowie. Pa, pa!